Siemanko, pamiętacie straszny dom z Shortsa? To właśnie wygląda na to, że ktoś tam zamieszkał. Patrzcie, widzicie to światło? Ono się świeci. Dobra, wiecie co?
No.
No, tam jest nasza koleżanka, nie możemy jej twarzy pokazać.
Tam na górze jest zapalone.
No, na górze. I nie ma tamtej twarzy, która tam wcześniej była. Zobaczcie. Nawet światła nie ma.
Czemu ty w jednym odcinku nagrałeś dwa słowa? W tym shortsie.
Ej, tam na ciebie?
Dobra.
Zapalone światło?
No właśnie, tam jest zapalone światło.
Ale przed chwilą, 5 sekund kiedyś temu nie było zapalone.
No wiem, bo tam jakoś zrobili źle, bo tam nikt nie mieszkał. Teraz nagle ktoś mieszka.
Kacper! Czy ja tam zauważyłem jakąś straszną twarz?
Ej.
Tam jakby tak przebiegło coś.
Dobra, nie.
Nie, ale tam coś się świeci.
No tak, ale coś przebiegło.
Kacper!
Ej, widzisz ten nóż?
Tymek, chodź!
Przybliż go.
Tymek, Tymek, chcę ci coś powiedzieć.
Czekaj. Ej, tam jest nóż! Tylko że wy go nie widzicie, bo ja widzę, co ja nagrywam. Jest brzydka i naprawdę aparat mój.
Karina ze mnie będzie. Chłopacy, będzie Karina i ja z Kariną się będziemy bawić, więc się nie bijcie, ty tam będziemy mówić.
Dobra, to patrzcie widzowie, to jest ten straszny dom.
Okej. No właśnie.
Ja tam widziałam jak...
A tam na górze, widzicie te małe okienko? To ja tam ostatnio, po tym shortsie chyba dzień, widziałem taki krzyż, taki jakby z Doorsów krucyfiks, ale wiecie co?
No.
I widziałem tam, jak ten krzyż się świecił, jak krucyfiks i ja myślę, że tam to jest jakieś Doorsy i że patrzcie, że to jest mały dom, ale jak się tam wejdzie, to wtedy nagle się tak powiększa to. Wiecie, tak się nagle to powiększa, nie?
No właśnie.
Rozumiecie? Taki portal, taki portal.
Słuchajcie widzowie. Słuchajcie widzowie. Pamiętacie tamty dom na Saszopa?
No.
Z tamtego odcinka?
No.
Znaczy nie, bo to jest złączone w jednym.
To ten odcinek. No.
To tam. Pamiętacie, jak ten się ruszyło?
Ej, może lepiej nie będziemy tego łączyć w sumie, bo wiecie, nie będzie można dobrać nazwy.
Nie, połączymy, bo wtedy będzie to shorty.
Nie, ja nie będę łączył nic. Ty sobie, zrób kanał i będziesz ten.
Ale to jeden odcinek.
Ej, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby on zrobił swój oddzielny kanał, a ja swój oddzielny. Bo my na razie mamy wspólny.
Nie, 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 nie.
A później?
Później nie wiem. Na 1000.
Na 1000 subów. To jak będzie twarz pokazana? Ej, ale nie, bo wy nam dajecie dużo wyświetleń.
No. Mogę?
Ja sprawdzałem, mamy po 50 wyświetleń, a jeden ma chyba z 80.
Przepraszam, mogę? Mogę?
Ej, może zmienimy to na 500 subów twarz. Co?
Nie. Nie.
Dlaczego? Nawet ja na jednym filmiku napisałem w opisie, prawda widzowie, jeśli zauważyliście, tylko nie pamiętam, który to był filmik, że zmienimy na 100 jak ten, bo to się nazywamy Lajk 3.0.
Ale na 1000. Dobra, ale... O, no to wiem. Na 100 pokażemy twarz.
Patrz, albo 1000 subskrypcji, albo milion lajków znaczy 10 tysięcy lajków na jednym odcinku,
100 lajków.
albo 1000 subów.
100 lajków.
Bo sub to jest jak chyba nie, sub to jest 10 łapek.
Poczekajcie chwilę. Dobra, wołaj sobie.
Dobra, my to już będziemy kończyć się, okej? My już będziemy się wykańczać. Ej, nie, czekajcie, powiem wam coś.
Ale cicho.
Ej, bo ja bym chciał... Cicho bądź.
A powiedz Karinie,
Ej, proszę pana, czy pan chce, że jak nagramy, jak zrobimy nowy... Czekaj. Tu pójdźmy.
ja nie będę się grać, dopóki Karina nie będzie.
Okej? Chodź. Jak będziemy mieli oddzielny kanał, to jak ty chciałeś te odcinki łączyć, to może zrobisz 100 odcinków i połączysz je w jedną całość i będzie na przykład 10-godzinny odcinek jeden.
Ale na 1000. Ale wiecie co robimy? Na 1000 subskrypcji, znaczy łapek w górę, robimy shortsa.
Shortsa?
No.
Z twarzy?
Nie, jakiegoś tam.
A, ale może jakąś piosenkę wymyślimy.
O dobra.
Ale wtedy wymyślimy ze śpiewaniem.
Pokaż mi coś.
Nie, ty będziesz śpiewał, a ja tańczył, albo odwrotnie, prawda?
Seki, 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 daj.
Ty to się bardziej nadajesz do tańca, prawda?
One, go, my fuck. Chodźcie. 3, 2, 1.
Pamiętacie? Pamiętacie? Miau, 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 miau.
No, to mój kotek.
To w pierwszym odcinku było, prawda? Dobra, to my się żegnamy. Trzymajcie się.
A wiesz, że mój brat wie, że my mamy kanał?